Czy wiedziałeś, że zwykły banan połączony z niewłaściwymi produktami może powodować niebezpieczne skoki poziomu cukru we krwi, bezsenność, a nawet zwiększać ryzyko cukrzycy i udaru? W Polsce wiele osób powyżej sześćdziesiątego roku życia codziennie spożywa banany, wierząc, że dbają w ten sposób o swoje zdrowie. Jednak prawda jest taka, że pewne połączenia z bananem stanowią ciche pułapki dla jelit, serca i krążenia. I prawie nikt o tym nie mówi. Nazywam się doktor Józef Nowak i dziś odkryjesz trzy niebezpieczne połączenia oraz trzy zaskakujące sposoby, które zamieniają banana w naturalne lekarstwo. Wszystko to na podstawie badań naukowych przeprowadzonych tutaj, w Polsce, a także na renomowanych uniwersytetach w Europie i Azji. A jeśli również wierzysz w znaczenie troski o ciało, już teraz polub ten film i zasubskrybuj kanał. Jesteś częścią społeczności, która ceni zdrowie i dobre samopoczucie. Zacznijmy od bardzo popularnego połączenia. Przez dziesięciolecia wiele osób wierzyło, że banan z mlekiem to jedno z najbardziej kojących zestawień na wieczorną przekąskę. Zwłaszcza wśród starszych to połączenie było niemal rytuałem przed snem. Ale mało kto wie, że po sześćdziesiątym roku życia nasz układ trawienny staje się wolniejszy i bardziej wrażliwy. Gdy połączymy owoc bogaty w skrobię oporną, taki jak banan, z tłustym produktem jak pełnotłuste mleko, trawienie staje się prawdziwym nocnym wyzwaniem dla organizmu. Zamiast regenerującego snu, ciało rozpoczyna wewnętrzną walkę, by przetworzyć spożyty posiłek. To połączenie, zamiast przynieść odpoczynek, wywołuje fermentację w jelitach, tworzenie śluzu, gazy i nawet refluks kwasowy. Osoby budzące się z gorzkim posmakiem w ustach lub uczuciem wzdęcia mogą tego doświadczać, nie zdając sobie sprawy z przyczyny. Badanie przeprowadzone przez Ayurveda College w Indiach w roku dwa tysiące piętnastym wykazało, że połączenie banana z mlekiem tworzy tak zwane A M A, toksynę trawienną, która osłabia układ odpornościowy i wywołuje ospałość. Jeśli odczuwasz zmęczenie zaraz po przebudzeniu, mimo wielu godzin snu lub zauważasz wzrost wydzielania śluzu, być może warto przyjrzeć się temu nawykowi. Nie chodzi o to, że banan lub mleko są same w sobie szkodliwe, ale razem, wieczorem, mogą po cichu niszczyć twoje zdrowie. Ciała osób starszych potrzebują lekkich i łatwostrawnych posiłków wieczorem, by zapewnić prawdziwy wypoczynek. Czas przemyśleć to, co wydaje się niewinne. W jaki sposób najczęściej spożywasz banana w ciągu dnia? Zostaw w komentarzu swoją ulubioną kombinację. A teraz porozmawiajmy o wielkiej pokusie. Banan z miodem, cukrem trzcinowym lub zamieniony w domowy deser. Przecież owoc jest już słodki, więc dlaczego nie uczynić go jeszcze smaczniejszym? Problem w tym, że dla organizmu taki wybór może mieć poważne konsekwencje. Dojrzały banan zawiera już wysokie stężenie naturalnej fruktozy. Dodając cukier, czy to rafinowany, trzcinowy czy melasę, tworzymy przeciążenie glikemiczne. Oznacza to, że trzustka musi uwolnić duże ilości insuliny, aby poradzić sobie z cukrem, który trafił do krwiobiegu. Dla osób starszych wpływ ten jest jeszcze bardziej odczuwalny. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Warszawski, opublikowane w roku dwa tysiące dziewiętnastym, wykazało, że desery z bananem i cukrem zwiększają aż o sześćdziesiąt procent wydzielanie insuliny u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Ten skok insuliny, oprócz tego, że jest niebezpieczny dla osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym, powoduje efekt odbicia. Wkrótce potem poziom cukru we krwi gwałtownie spada. Rezultat: zmęczenie, drażliwość, bóle głowy i przedwczesne uczucie głodu. Innymi słowy, jesz więcej, ale czujesz się gorzej. Co więcej, nadmiar cukru wywołuje ciche stany zapalne, szkodzi krążeniu i przyczynia się do odkładania tłuszczu w wątrobie. Dla osób walczących już z tłuszczem brzusznym to połączenie to jak dolewanie oliwy do ognia. Banan właściwie stosowany może być sprzymierzeńcem, ale gdy zostanie oblany dodatkowymi cukrami, staje się ukrytym wrogiem. Zdrowy owoc nie potrzebuje słodkiej polewy. Naucz się doceniać naturalny smak i pozwól swojemu ciału podziękować. Teraz przyjrzyjmy się połączeniu powszechnemu podczas śniadania lub popołudniowej przekąski. Wiele osób wybiera banana w towarzystwie chleba, prostych ciast lub tart. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać praktyczne, a nawet pożywne, ale za tym wyborem kryje się ukryte ryzyko. Wysoki indeks glikemiczny posiłku. Zarówno dojrzały banan, jak i biały chleb bardzo szybko uwalniają cukier do krwiobiegu. To powoduje gwałtowny wzrost poziomu glukozy, a następnie równie szybki spadek. Dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia ten efekt jest silniejszy, ponieważ wrażliwość na insulinę zmniejsza się z wiekiem. Organizm nie jest już w stanie reagować z taką samą sprawnością. Skutkiem tego jest prawdziwa metaboliczna kolejka górska. Najpierw pojawia się przypływ energii, a zaraz potem nagły spadek. I to ciągłe wahanie może prowadzić do wyczerpania, trudności z koncentracją i zwiększonego apetytu na szybkie węglowodany. British Medical Journal z Wielkiej Brytanii opublikował w roku dwa tysiące szesnastym badanie, które powiązało diety o wysokim indeksie glikemicznym ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy typu drugiego i udaru mózgu u osób starszych. Gdy myślimy o zdrowiu serca, mózgu i metabolizmu, to właśnie takiej kombinacji powinniśmy unikać. Co więcej, przemysłowe pieczywo i gotowe ciasta często zawierają dodatki, tłuszcze utwardzone i nadmiar soli, co jeszcze bardziej pogarsza sytuację. Jeśli czujesz senność zaraz po jedzeniu lub głód niedługo po posiłku, zwróć uwagę na to połączenie. Być może to nie banan jest problemem, ale to, z czym go łączysz. Dobra wiadomość? Nadal mamy świetne sposoby na korzystanie z banana. I właśnie o tym porozmawiamy teraz. Zacznijmy od rewelacyjnego połączenia. Banan odpowiednio zestawiony może być doskonałym wsparciem na śniadanie. Jedną z najlepszych opcji dla osób szukających sytości, długotrwałej energii i regularności jelitowej jest połączenie z pełnoziarnistymi płatkami owsianymi i cynamonem. Owsianka zawiera rozpuszczalne włókna zwane beta-glukanami, które tworzą żel w jelitach i spowalniają wchłanianie glukozy. Dzięki temu poziom cukru we krwi pozostaje stabilny przez dłuższy czas i wspiera zdrowie serca. Cynamon natomiast ma właściwości przeciwzapalne i pomaga zmniejszyć insulinooporność. Badanie przeprowadzone przez University of Oxford w Wielkiej Brytanii w roku dwa tysiące dziewiętnastym wykazało, że osoby starsze, które spożywały banana z bogatymi w błonnik płatkami śniadaniowymi, miały bardziej stabilną glikemię przez nawet cztery godziny. Dodatkowo zgłaszały mniej przypadków przedwczesnego głodu. To połączenie sprzyja również pracy jelit, zwłaszcza u osób cierpiących na zaparcia. Prosty przepis to rozgniecenie dojrzałego banana, dodanie dwóch łyżek płatków owsianych i posypanie całości cynamonem. Można spożywać na zimno lub lekko podgrzane. To pożywne, tanie i łatwe do przygotowania śniadanie. Napisz śniadanie, jeśli to połączenie jest częścią twojej codziennej rutyny. To pomoże większej liczbie osób poznać zdrowe sposoby na rozpoczęcie dnia z energią i równowagą. Drugie dobre połączenie to banan pieczony z cynamonem i cytryną przed snem. Dla osób szukających spokojnego snu i naturalnego sposobu na wieczorne wyciszenie, banan może być potężnym sprzymierzeńcem, pod warunkiem, że zostanie odpowiednio użyty. Delikatnie podgrzany banan uwalnia tryptofan, aminokwas, który organizm przekształca w serotoninę i melatoninę. Te substancje pomagają regulować nastrój i sen. Cynamon potęguje ten efekt swoim kojącym aromatem i właściwościami antyoksydacyjnymi. Cytryna natomiast, oprócz zrównoważenia słodkiego smaku, delikatnie pobudza trawienie i zapobiega nocnym fermentacjom. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Krakowie w Polsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym wykazało, że osoby starsze, które spożywały tę mieszankę przed snem, szybciej zasypiały i miały lepszą jakość snu z mniejszą liczbą przebudzeń w nocy. Przepis jest prosty. Pokrój pół banana, włóż na kilka minut do piekarnika lub mikrofalówki. Posyp cynamonem i skrop kilkoma kroplami soku z cytryny. Odczekaj, aż lekko ostygnie i spożywaj powoli, jak funkcjonalny deser. Ten wieczorny rytuał może naprawdę zmienić życie osób cierpiących na lekką bezsenność, niepokój lub budzących się zmęczonymi mimo wielu godzin snu. To prosty, kojący i skuteczny nawyk. Czy próbowałeś już tego połączenia? Jeśli jeszcze nie, napisz w komentarzu „spróbuję”. W ten sposób będę wiedział, że spodobała Ci się ta sugestia. Odżywianie to temat zawsze niezwykle ważny dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawiam przypięty w pierwszym komentarzu darmowy e-book na temat pięćdziesiąt produktów przeciwnowotworowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz go już teraz i zacznij zmieniać swoje nawyki żywieniowe dziś, by cieszyć się dłuższym i szczęśliwszym życiem. A na te momenty w ciągu dnia, gdy nachodzi ochota na coś słodkiego, ale bez wyrzutów sumienia, połączenie mrożonego banana z kakao w proszku to jedna z najlepszych naturalnych alternatyw. Wystarczy pokroić dojrzałego banana w plasterki, zamrozić, a następnie zmiksować w blenderze z łyżeczką niesłodzonego, czystego kakao. Powstaje zimny krem o intensywnym smaku, konsystencji lodów i pełen składników odżywczych. Kakao jest bogate we flawonoidy, przeciwutleniacze wspierające zdrowie mózgu i serca. Banan dostarcza tryptofan, witaminy z grupy B i potas, co sprzyja równowadze nastroju i funkcji mięśni. Uniwersytet w Poznaniu w Polsce wykazał w roku dwa tysiące dwudziestym, że to połączenie poprawia nastrój i zmniejsza markery zapalne u osób starszych z łagodnymi objawami depresji. Idealne na popołudniową handrę lub jako funkcjonalny deser po obiedzie. Nie zawiera cukru, nie ma laktozy i daje przyjemność w zdrowym stylu. To kolejny sposób, by zamienić banana w sprzymierzeńca długowieczności. Teraz, gdy już znasz trzy najgorsze i trzy najlepsze sposoby spożywania banana, możesz podejmować bezpieczniejsze i mądrzejsze decyzje dla swojego zdrowia. Jestem pewien, że ten film Ci pomógł. Kliknij „Lubię to”, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. I napisz w komentarzu „Kocham banany”, żebym wiedział, że dotarłeś do końca. I nie przegap kolejnego filmu, który właśnie pojawia się na ekranie. Nigdy nie spożywaj imbiru w tych pięciu formach. To, co odkryjesz, może uratować Twoje życie.